W chwili, gdy wypuszczam ten film, mijają dokładnie dwa lata od premiery Undertale, która miała miejsce piętnastego września dwa tysiące piętnastego roku. Przez ten czas gra zyskała sobie kilka milionów fanów na całym świecie, powstało o niej tysiące filmów oraz wszelkiego rodzaju fanartów oraz naprawdę od groma animacji i wszelkiego rodzaju fanowskich gier, co trzeba przyznać jest naprawdę niezłym wynikiem. Przepełniona jest ona rozbudowaną fabułą, niepowtarzalnymi postaciami oraz wszelkiego rodzaju niewyjaśnionymi tajemnicami oraz easter eggami. Dzisiejszy film poświęcony jest kilku z naprawdę wielu ciekawych faktów o Undertale, tym zarówno z magicznego świata podziemia, jak i z tego naszego. Zapraszam. W Undertale pozornie mamy wolną rękę, jeśli chodzi o nazwanie naszej postaci jak tylko chcemy, z wyłączeniem głównych bohaterów z gry. Imię, które możemy wpisać, ogranicza się jednak do sześciu znaków. Jak się okazuje, regułę tą można obejść, ingerując w odpowiednie pliki gry. Jest to stosunkowo proste, wystarczy w edytorze tekstu wejść w folder file zero i tam zmienić nick, który znajduje się w pierwszej linijce. Jednak nie myślcie, że ujdzie wam to na sucho, ponieważ odtąd za każdym razem, gdy otworzycie menu, obok waszej nowej nazwy będzie widniał napis łatwe do zmienienia. Hech. Czy też mieliście tak, że gdy pierwszy raz przechodziliście Undertale, musieliście spędzić dobre kilka minut przy tej zagadce? Osobiście miło wspominam jej rozwiązywanie, ale okazuje się, że wcale nie było ono konieczne. I nie, nie chodzi mi tu o robienie genocide, gdzie ignorujemy wszystko i wszystkich na swojej drodze, ale o ukryty przycisk, który ją dezaktywuje. Znajduje się on za niepozornie wyglądającym drzewem. W M T T Resorcie istnieje opcja wejścia do jednej ze ścian. Ściana, o której mówimy, znajduje się na końcu tego właśnie korytarza. Możemy przez nią normalnie przejść. Kawałek za nią znajduje się tabliczka z napisem Nauka rysowania? Przyjdź na lekcję sztuki na drugim piętrze. Położone w podobnym miejscu. Tą tabliczkę odkryłem sam i powiem wam, że przez dobre piętnaście minut łaziłem po hotelu Metatona, dotykając każdego miejsca na mapie, którego tylko się dało, w nadziei, że znajdę to tajemnicze drugie piętro, ale niestety nie znalazłem. W hotelu tym nie znajduje się już nic więcej. Drugie piętro, o którym jest mowa, znajduje się w Hotlandzie. I szczerze to dowiedziałem się o tym dopiero podczas robienia tego filmu. <clears throat> W środku znajduje się pojedyncza tabliczka z napisem Klub Sztuki. Spotykamy się tutaj. Następne spotkanie dziesiątego października o dwudziestej.
Myślę, że to całkiem interesująca ciekawostka, szczególnie, że gdy szukałem jakichś nawiązań do tego dziesiątego października, jedyną rzeczą, która wydała mi się jakoś do tego nawiązywać, jest data urodzin Tobiego Foxa, twórcy Undertale. jedenastego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego, czyli dzień po tym, co jest napisane na tabliczce. Możliwe, że jest tutaj jakieś nawiązanie do czegoś, co wydarzyło się w życiu tego twórcy, ale to tylko moje luźne przypuszczenie. Czwartym ciekawym faktem, o którym być może nie wiedzieliście, jest to, że tak zwana czwarta ściana zostaje w pewnym momencie złamana przez, uwaga, Papyrusa. Dzieje się to wtedy, gdy zadzwonimy do niego w pokoju Rivermana w Hotlandzie. Gdy wybierzemy jego numer, usłyszymy następujące słowa. Hej, powinieneś wpaść do mnie w Snowdin. Pracowałem nad kilkoma rzeczami. Nad tym, że będę stał w miejscu i ciągle powtarzał kilka zdań. Chyba nie muszę tu nic wyjaśniać. Papyrus wie, że jest tylko zaprogramowanym botem. Tak wygląda soundtrack Waterfallu. Ciekawą rzeczą jest kształt, w jaki on się układa. Może to przypadek, ale nieco przypomina on rybę. A pamiętacie, kogo spotkaliśmy w Waterfallu? Właśnie panią rybę, potocznie nazywaną Undyne. Co ciekawe, gdy przyspieszymy muzykę z Waterfalla, usłyszymy coś bardzo podobnego do Spear of Justice, soundtracku walki z Undyne. Nie jest to związane ze światem Undertale, ale myślę, że warto o tym napomknąć. Istnieją karty tarota poświęcone Undertale, które ponoć zostały oficjalnie zatwierdzone. Przykładowo na karcie głupca zobaczyć możemy Frisk, na karcie pustelnika Gastera, a na karcie sądu ostatecznego Sansa. Co jak co, ale trzeba przyznać, że autor nieźle dobrał postacie. Z tego co pamiętam, można je zakupić za bodajże siedemnaście dolarów na fangamer kropka com. Ostatnia ciekawostka związana jest z panem Kwiatkiem. Jak zapewne pamiętacie, na samym początku gry czeka na nas Flowey, który ma nam do zaoferowania całą masę kawałków miłości. A tak na serio to nie. Wszyscy wiemy, że to raniące pociski, które po dotknięciu nas obniżają nasze H P do jednego punktu. A co jeśli obniżymy nasze H P do jednego, tak żebyśmy na samym początku gry tej walki mieli jeden punkt zdrowia? Cóż, zobaczcie sami.
Jak widzimy, Toby przyszykował się na taką możliwość i po prostu nie mógł powstrzymać się przed stawieniem Dogo. Żartowniś. W dzisiejszym odcinku to by było wszystko. Dajcie mi znać, czy dzięki temu filmowi dowiedzieliście się czegoś, czego przedtem nie znaliście. Trzymajcie się, cześć.